Jest minus 20 temperatura powietrza w górach i plus 40 jest tutaj w tym jacuzzi.
Wow.
Mega. Mega uczucie. Ale gorąco jest tak, że szok.
Ja się pocę.
Mega gorąco jest. Aż muszę nogę wystawić, bo jest tak gorąco po prostu.
Nie, dostałem.
Mega gorąco.
Ja też dostałem.
Wow.
Czadowo! Pozdrawiamy.
Nie no, taka prawdziwa zima to jest cudo, cudo po prostu.
Ja już mam mokro.
Dużo śniegu, mróz.
Już fajnie.
Zanim zniszczy chyba.
I czapka już.
Sztosik jest.
Czapka mi już pływa. Super.
Super?
Mega!
Chłopakom się podoba.
Pozdrawiamy!
A skąd pozdrawiamy?
Z Bukowiny! Z Bukowiny Tatrzańskiej.
Z Bukowiny Tatrzańskiej pozdrawiamy. Z Leśnego Wierchu. Leśny Wierch, Bukowina Tatrzańska.
Mi aż czapka zamarza, lód tutaj mam.
Trudno.
Co jest serio? Ty też masz. Masz śnieg.
To co, wchodzimy do chaty?
Nie! Nie, nie.
Jeszcze nie? No to się zaraz schłodzi woda, to musi wyjść zaraz.
No to zaraz, ale nie teraz.
Już nie będzie taka gorąca woda.
Ja chcę się wygrzać. Ja tak samo.
Jeszcze zaraz będziemy wychodzić. Zaraz będziemy wychodzić.
Mogę tylko się sięgnąć ręką po ten śnieg, który jest na szybie?
Co?
Mogę się sięgnąć ręką po ten śnieg, który jest na szybie?
Nie.
Ej, i czapka zamarza.
Dobra, chłopaki. Zbieramy się za chwilę. Kto pierwszy wychodzi?
Nie.
Tak, tak.
Nie, ja nie wybieram. Dobra, ja mogę pierwszy.
Idziemy do mieszkania. Kto pierwszy?
Ja.
No wychodzisz, dawaj. Dawaj. Klamki do środka. Wow!
O! O kurde.
Szybko!
Jest mocno. O ja cię, zimno ale jest.
Mega! Minus 20. Minus 20 stopni jest. Ja! Mega!